Ta afera będzie kosztowała miliardy złotych. Obejrzyj do końca, żeby się potem nie dziwić. To może wstrząsnąć całym systemem bankowym. A kto poniesie te straty? Prawie wszystkie banki w Polsce, a szczególnie te, które tutaj widzisz. Ale dlaczego? Co one takiego niby zrobiły? Były chciwe i nieuczciwe. Najpierw doliczyły do kredytów konsumenckich prowizje i ubezpieczenia, a następnie naliczały i nadal naliczają od nich odsetki. No i co z tego? To chyba jest standard. Ustawa o kredycie konsumenckim zabrania bankom naliczania odsetek od kosztów, bo w ten sposób kasują one klienta podwójnie. Wow, i co teraz? Zastosujemy tutaj sankcję kredytu darmowego. Banki będą musiały oddać klientom zapłacone odsetki i koszty oraz umorzą te, które jeszcze zapłacone nie zostały. Kredyt będzie darmowy, a raty spadną nawet o połowę. Skąd ty masz taką wiedzę? W ostatnich miesiącach zweryfikowałam setki umów kredytowych wszystkich banków w Polsce. I uwaga, ponad 90% z nich zawiera nieuczciwe zapisy i kwalifikuje się do sankcji kredytu darmowego. Dzięki temu klienci będą mieli darmowe kredyty i to właśnie będzie kosztowało banki miliardy złotych. To naprawdę coś. A z danych wynika, że takich umów może być nawet 18 milionów. Wśród nich może być też twoja. Warto to sprawdzić. Udostępnij ten film, skomentuj, pomóż dotrzeć do jak największej liczby osób. Niech wszyscy dowiedzą się o tej aferze.